Siemanko, tu Jankarro. Yy,
Sieman... Siemanko, tu Away Place.
yy, dobrze, dzisiaj sobie zagramy jeden v jeden. To jest pros minecraftowy. Yy, ja z nim przegram oczywiście, bo on, on jest mocny, a ja jestem słaby. Yy, więc dzisiaj taki fajny filmik, yy, gdzie będę się trochę denerwował, yy, bo on mnie zabije. Yy,
Ścisz się głos.
trzeba go ogłuszyć, powiem, powiem wam. Trzeba go ogłuszyć, więc yy, na początku sobie tutaj yy, taką taktykę przeprowadzę.
Czemu wyrzucam? Mm.
Trzeba go ogłuszyć. W poprzednim filmiku yy, też.
Ojciu. U, U, G G, G G.
Dobra, wy ej, wygrałem, ja nie wiem, jak to się stało.
G G, nie, nie, ja postawiłem jeszcze drugiego minecarta. Nie poradzę.
No tak, ale wy wybuchnąłeś, wybuchnę, wybuchnęło cię dwoma naraz. Nie wiem, jak to się stało, tak szczerze.
Dobra, ja
Jak coś, to to jest kit y, tego. Y, to to jest kit y, Ałaj Placka. Y, więc skopiowałem od niego. Kit jego własny. Y, jeden do jeden skopiowałem. No może nie jeden do jeden. U mnie na zbrojach nie ma mendingu, to jest różnica jeden. Jezus!
G G.
No to niestety, no, no słabo trochę.
G G.
Yy, ja przez takie rzeczy najczęściej przegrywam, że on mnie tutaj knoka w pajęczynki i ten.
To jest strategia, wsadzić się w pajęczynki. Bo ja mam na czwórce pajęczynki, co nie? I ciągle wsadzam je. O, do, do, poza mapę chcesz? O.
Nie!
Ojejciu. Dobra, zrobię takie coś fajnego. Chodź na chwilę.
Dobra, on teraz mnie nie widzi.
Gdzie ty jesteś? Bo robię F trzy A. Kurczę, i nie widzę cię.
Kolega nie wie, gdzie ja jestem.
Gdzie jesteś, szczurku?
No niestety musiałem strzelić.
A, na drzewie jesteś, dobra. A tutaj jest najgorsze, bo nie da się wsadzić minecartów. No i dobra, wyrzucony.
Perełki nie cyknąłem.
Czy ty poszłeś tam na górę?
Mógłbyś zejść?
Ja jestem na dole. Gdzie ty jesteś? A tam jesteś, dobra. Uga, buga!
Pewnie nie straciłeś ani H P jednego, bo ty masz cheaty.
Uuu!
Oho, ho, ho, ho. Ktoś tutaj...
Jest!
Z...
Dobra, papa.
Nie wiem, jak to zatkać.
No chyba. Ale go, ale, ale nie, ale to przeżyłem.
Ty tam jesteś!
O!
Ty oszuście!
Nie, sygnąłem perłę na ten, na wysepkę i spadłem do wody.
Tak, ale równie dobrze mogłem zdobyć bloki, tylko nie pomyślałem o tym.
Nie ma bloków w tym kicie, chłopie.
Ale mogłem zdobyć blok.
Specjalny blok.
I zablokować. Ale nie pomyślałem na początku. Myśl, chciałem wysadzić tą wodę, ale zapomniałem, że wody się nie da wysadzić. No to eziak z ciebie. No chciałem, podszedłem specjalnie, żeby zniszczyć, a jedyne co zrobiłem, to mnie obiłeś.
Oj.
Dobra, streszczaj się, bo filmik będzie za długi. Szybciej mnie zabij.
A co, zaraz filmik się kończy?
Nie, pięć minut już trwa. Po prostu muszę to jeszcze kiedyś zmontować. Nie, no nie, nie, źle kliknąłem, źle kliknąłem. To, to wszystko wina myszki.
Wina myszki. Chłop obwinia myszkę, która kosztuje pewnie pięć złotych.
No tak. Jak pięć, sto pięćdziesiąt. Chyba, nie wiem.
A moja czysta.
No. Nie flexuj się.
Glorious Model O. Jakie jest twoje, bo moje Glorious Model O.
Nie flexuj się. Nawet go nie, moż- nie zdążyłem go porządnie wysadzić. Nie przestań mnie bić! No, no nie wiem, on po prostu jest lekko nieumiejętny, nie umie grać.
G G. Ej, chcesz teraz rundkę kryształów twoich?
No dobra, nie umie grać, więc mnie wysadza.
Co to ci chodzi, chłopie? Chcesz, możemy jeden na jeden z łapki.
Chodź, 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 tu, tu, tu.
Gdzie lewy górny?
Dobra. Teraz gramy sobie na kryształy.
O, ej, poprawiłeś ten kit wreszcie.
No. A ty, ty nie wiedziałeś o tym?
Chłopie, ja, ja w ogóle ostatnio gram na kryształach.
<laughs> Ja też. Ale ja na kryształy jestem słaby na tym kicie, bo na tym kicie mam źle poustawione itemki, a nie chcę mi się ustawiać, bo nie umiem na tak poustawianych grać. W sensie, jakby umiem, ale nie umiem.
Profil.
Jezus, nie no.
Uga, buga, ile zadało mi to damage'u.
No idź tutaj, bo chcę cię wysadzić.
Uuu. A ja to, ja ciebie też.
Ej, wiesz, że dzisiaj rozdawali w szkole napoje ekipy?
A wiesz, że dzi- u mnie poszliśmy do Borka? A nie, y, ale w całej, kla- w całej szkole?
Co?
E, w całej szkole, bo ja nie zostałem loda.
A, bo ty jesteś, ty jesteś ten.
Picie. Pewnie jestem specjalny.
Ty jesteś specjalny, tak.
E, źle mam ustawiane. Mm. Czemu ty tak spamisz to? Jakbyś nigdy nie grał w to.
Czekaj, bo obsydian mam w nie tej łapce. Wiem, że ty grasz na trybie dla leworęcznych, ale
Nie? Po treningu.
tu nie ma perełek, nie masz gdzie uciec. Nie no, Aziak mi ucieka. Jeszcze sobie włazi do rowu, żeby więcej mi zadać z kryształu.
Jestem. Jestem, jestem.
Nie no, ty pasztecie!
Uhuhuhu. Prawie mnie tam dotknąłeś.
Jezus, nie!
Prawie mnie tam zrobiłeś. Ale pamiętaj, prawie jest wielka różnica. Nie?
No idź stąd, bo nie mogę kryształa wysadzić.
Nie? Nie?
Ja jestem słaby na krysztale.
Tak samo ja.
Ty jejku, ty jesteś mocny na wszystko, nawet jak nie jesteś.
Mm.
O, dzień dobry.
Ej, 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 wysadź mnie kryształem, wysadź mnie kryształem. O, zabra- o, zadało mi, ty! Nie myślałem, bo zjadłem dwa refile.
Dobra, kończymy ten filmik.
Dobra.
Dobra, a więc słuchajcie, to by było na tyle. Yy, widzimy się w następnym filmiku, jeżeli będzie. Yy, raczej be, powinien być. Yy, no i yy, pa.
Siemanko.